Dobra, co my tutaj mamy? Rafaamem dawno nie grałem. Przebrzyda nie lubię. Nie zamierzam nim grać. Piromaniaka. Wziąłbym na próbę, ale... Wiemy sobie pana Rafaama. Dankę.
To jaką tym razem obierzesz strategię?
No i murloczek. Najlepsze staty za rozsądną cenę. I 30 sekund słodkiego nic nie robienia.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
Dobrze. Nie będę mówił nikomu. Obiecuję.
Witaj ponownie.
No dobrze, co my tutaj mamy?
Jak ci się wiedzie?
Myślę, że możemy zrobić tak, tak, tak. I ukradniemy jakąś tam jednostkę. Plus mamy fajny stoliczek i dwójeczkę. Pasuje nam to, układ bardzo dobry. I 23 sekundy na mobilki. Też odpalanie akurat chyba na ustawkę stage'u, który składa się z 10 faz, to nie był najlepszy pomysł. Dobra, 6 na 10. 6 na 10. Okej, pauza.
Naprawdę dobrze ci idzie.
No cóż mogę powiedzieć, no nie widzę innej opcji niż zrobić tak, zrobić tak.
Dobrze będzie zobaczyć ich wszystkich w akcji.
Bardzo dobrze. Tutaj sobie zrobimy to i to też sprzedamy i zrobimy sobie to. I mamy dwie pary, dobry stół, drugi level. I kradniemy od BRBR trójkę. Bo ona już jest po tam swojej pasywce, więc dostaniemy sobie jeszcze tutaj dodatkowo trójkę do tego. No pięknie. A my mamy jeszcze 5 sekund na to, żeby sobie pograć w mobilkę. Chop, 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 chop. Oh my god, ostatni stage, dam radę, nie umrę. Dobra, nie umarłem. No chociaż ta trójka taka trochę mizerna.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Nie wydaje mi się, żebym chciał się upgrade'ować już. Znaczy, że spokojnie mogę na przykład poszukać tego. I robimy tak. Gramy kota, sprzedajemy, kupujemy, kupujemy, zagrywamy.
To maleństwo jeszcze ci się przyda.
O!
Zobaczysz.
O! O! No i mamy 16 sekund na mobilkę. Weźmy to. Weźmy to.
Dobra, ale już powoli dochodzimy do tego momentu, gdzie granie w mobilkę nie jest wskazane.
Dasz sobie radę. Masz dużą przewagę.
Więc jeszcze sobie tutaj wejdę. Coś poklikam, ale trzeba powoli te wygłupy kończyć. No i proszę, dostaliśmy murloka do trójki.
Naprawdę dobrze ci idzie. O, masz trójkę. Oto i twoja nagroda.
No mam. Dobra, jolo. Damy radę, damy radę, damy radę, damy. Damy, damy, damy. Następnie odkryjemy sobie piąteczkę. Będzie dobrze. Eloszka, siema ziomeczku. Grałeś może Dragon Druidem? Tak, cześć Venom.
Dasz sobie radę.
Grałem...
Masz dużą przewagę.
Czekaj, czym ja grałem? Big End Dragon Druidem. Jest super, mega, hipermocny. Dragon Druidem też grałem, ale on był chyba raczej słaby. Więc nie wiem, o którą wersję ci chodzi. Tak, w skrócie mówiąc. Dobra, no zostaniemy trochę w pupę. Niestety stracimy i win streaka, i pierwsze miejsce. Ale wydaje mi się, że jest to wszystko, co zrobiłem, opłacalne. Bo teraz sobie tutaj robimy level up.
Witam ponownie. Ci się wiedzie.
Zagrywamy tego naszego Murloka. Dostajemy... No niestety nic. Pancerzony szabrownik czy pan Pustki? Wydaje mi się, bo pan Pustki... Pan Pustki pomaga mi teraz, a to może mi pomóc w przyszłości, ale nie myślmy o przyszłości, myślmy o dzisiejszym, teraźniejszym momencie. I w następnej turze sobie kupimy to i zagramy sobie kolejną złotą kartę, czy tam trójkę i będziemy odkrywać znowu piątotierową jednostkę. Więc pasi to w 100%. A no, tylko tego murloka trzeba by tutaj ciepnąć. A ten będzie bronił nas, więc jest super. Big to ta, co u ciebie na kanale jest.
Świetnie sobie radzisz.
Tak. Wczoraj. Albo dzisiaj? Nie wiem. Albo jeszcze tego nie wrzuciłem? Nie, chyba dzisiaj wrzuciłem, tak mi się wydaje. No smoki i ten, powiększenie, ten czar za zero, nie? Nie ma co rozkminiać za dużo. No i imba.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Okej, teraz sobie kupujemy tego wariata.
Same użyteczne rzeczy.
To sobie zagramy i od razu sprzedamy.
Chętnie się podzielę.
Zrolujemy. Tu nic nie widzimy. Tu patrzymy. Mamy murloka i imbastycznie. A prawda jest taka, że co chcemy zrobić? Nie wiem. Prawda jest taka, że chcemy, że chcemy, że chcemy. Tu nic nie chcemy. Tu raczej też nie, bo idziemy w murloki już na dosyć mocny procent. Zrobimy tak, żeby był wilk cały i owca syta. Hero Power, kupienie Poisona, wystawienie murloka, wszystko po prostu co się dało.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
No nie spoczywam, nie spoczywam. I toki. O panie, tyle murloków. I tyle murloków i dostaję pomiot Enzota, no fuck. Czy uważasz po tych gierkach Ebigen Druidem, że Zilliax jest imba potrzebny w tym deku?
Naprawdę dobrze ci idzie.
Nie wiem, co znaczy imba potrzebny. Więc nie wiem, co ci odpowiedzieć.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
Szukamy nowych trójek. Wydaje mi się, że trzeba podjąć taką trudną decyzję. I zrobić tak, kupić to,
Może nie jest to najsilniejszy stronnik, ale da z siebie wszystko.
sprzedać to, zagrać to, kupić to, sprzedać to, zrobić tak i zrobić tak. Trzymamy tego, to dajemy... Nie, pierwszego to nie będzie. Nie, w sumie tak stawiamy. Z reguły jest tak, że jeżeli karta nie stanowi takiego totalnego core'u deku, to można włożyć za nią coś innego. I mówiąc totalny core deku, mam na myśli to, że ta karta jest potrzebna, żeby wygrać. Jeżeli... No nie chcę mi się tego tłumaczyć chyba. To i tak nic nie zmieni. No czy ten deck aż tak bardzo potrzebuje Zilliaxa? Świetnie. Nie, nie potrzebuję aż tak bardzo.
Au. Co to ma być?
Marnie ci poszło? Podnieś się po porażce i wracaj do gry.
Podnieś się po porażce, chłopie. No daj, panie, co? No trochę przypał. Co mam sobie teraz zrobić? A, bo tu jeszcze mamy tego gościa. Dobra. Zróbmy tak, zróbmy tak, zróbmy tak, zróbmy tak, zróbmy tak. Nie wiem, może być. Niech będzie. W następnej turze level upujemy się chyba już. Nie wiem, zobaczymy. Czemu ja tych pytań nie widzę? Bo one są na czacie jarokowym. W sensie jest tak jakby drugi czat
Zdarzyło ci się kiedyś spotkać Ligę Odkrywców?
na Jaroku i tam też ludzie piszą.
Same równiachy. A jakie noszą gustowne kapelusze?
Trzeci raz go mam, albo czwarty. No wygranie tego sztuka, nie ukrywam. Nawet boję się, czy ja tutaj nie dostanę za 26, ale no daleko w sumie nie jest. 14. Nieźle.
Popatrz no, jak się wszyscy tłuką.
Dobra. Upgrade'nijmy tą szaloną ferajnę.
Jeśli wynajmiesz tego stronnika, to zdobędziesz trójkę.
Okej, wspaniale. Chwilowo wezmę, zrobię tak. Sprzedam to. Zagram to. Sprzedam to. Kupię Brana. Kupię tego wariata.
Zawsze powtarzam, że półśrodki są dla leszczy.
Zagram tego chłopa.
Kto wie, jakie tajemnice uda nam się odkryć.
Zagram Brana. Niestety nie dostanę tego, co chciałem.
Też mi się nie podoba. Masz tu trochę złota za fatygę.
No trzy murloki, no to wiosny nie czyni. Ale coś tam zawsze daje. Trucizna, wiadomo. Fuck. Dobra, niech będzie prowokacja. No, chciałbym bardzo, ale ta roszada, którą przed chwilą zrobiłem...
Świetnie sobie radzisz.
Zobaczymy. No raczej elo. Jeszcze ten, który daje... Ja to mam zapas farta. Czy to mnie zabija? Nie chce mi się liczyć. Chyba nie. Nie, 9 tylko. Jaka talia jest według ciebie dobrą odpowiedzią na druidową metę? Nie wiem, nie zastanawiałem się.
Witaj, wojownik. Jak ci się wiedzie?
Dzisiaj grałem z Olokiem, to szło bardzo dobrze. Ale ja, wiesz... Dobra, zróbmy najpierw turę, to rozwinę myśl. Dużo dobroci widzę. To, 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 to i to. Więc tak, po kolei to sobie zamrozimy. Jaka według ciebie talia jest dobrą odpowiedzią na druidową metę? Ja nie należę do graczy, którzy robią nie wiadomo co. Ja biorę deck i nim gram. Nie zastanawiam się, czy ten deck jest dobry na tą metę, czy ten deck jest dobry na tamtą metę, czy ten deck jest dobry na jakąkolwiek inną metę. Po prostu biorę talię, gram tą talią przez 2, 3, 4, 5 godzin, aż ją nagram.
Świetnie sobie radzisz.
Jak już ją nagram, to biorę następną i gram następną. I od lat tak robię, wbijam legendę bez problemu. Zazwyczaj jak chcę ją wbić, bo jak nie chcę, to tam powiedzmy, że jej nie wbijam. Robię pozytywne win ratia, daję sobie radę, wbijam te rangi i tak dalej. Co wydaje mi się, że w jakiś sposób udowadnia, że nie trzeba się spuszczać nie wiadomo ile nad tym, jaki deck wybierzesz, żeby grać w Hearthstone'a.
I jeżeli chcesz jakoś super kalkulować, czy ta talia jest lepsza od tej talii, a tamta jest jeszcze lepsza od tamtej talii, to ja ci niestety w tym nie pomogę. Bo ja nie patrzę w ogóle na matchupy. Ja nawet, stary, nie wiem, jaki jest negatywny albo pozytywny matchup dla tego druida, nie?
Naprawdę dobrze ci idzie.
Mam to totalnie, totalnie w nosie. W ogóle na to nie zwracam uwagi.
Proszę, proszę, ktoś tu wskoczył na wyższy poziom.
I gram tak od 7 lat. I gram tak od 7 lat w tą grę.
Kto wie, jakie tajemnice uda nam się.
I żyję. Tylko... A, no tak było. Tylko wiesz, jaką ja mam bardzo ważną cechę? Nie wiem, co chciałem powiedzieć, więc będę musiał chwilę pomyśleć. Niech będzie. Wiesz, jaką ja mam bardzo ważną cechę? Wiem, że jak przegrywam, to w większości przez swoje zagrania, a nie przez to, że miałem pecha, zły matchup albo zły deck. I przez to potrafię wbić legendę na nowym koncie w 24 godziny. Gameplayu, nie 24 dobowe, czy tam 25. Deckiem, który składa się z commonów, rarów i może tam jakieś epiki były, nie wiem, nie pamiętam już, co tam w ogóle było. I naprawdę, uwierzcie mi, że polecam wam się do tego zastosować. Bo rozkminiacie jakieś tam imba, super, hiper pomysły, strategie i tak dalej, a to nie jest tak skomplikowane. Dopóki nie wbijacie top 100 legendy, a jeżeli wbijacie, to mnie raczej nie oglądacie i nie słuchacie, to nie jest to istotne, jaki ty setek weźmiesz. Tylko jak grasz. Nie trawię agro, no to wiesz, no co ja mam mieć listę tego, że, co ty trawisz, do czego nie? Brachu. Od 7 lat jest tak, jak mówię. Ludzie się nad tym spuszczają, bo to, bo tamto, bo sramto.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Bierzesz deck, grasz, wygrywasz. Spuszczasz się, no to się spuszczasz, nie? Znowu to. Niewiarygodne. I tyle widzieli Gadona. I bardzo dobrze, bo teraz miałbym 3 takie, a nie mam.
Na chillku. Na chillku chillken się. Hu! 22 damage'u i nara chłopie. No i mamy top 3.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Z jednej strony dobrze, a z drugiej nie, bo jeszcze się nie rozkręciłem, aż muszę kończyć.
Wynajmij rekruta, póki możesz.
O panie. Jaki buff. Jaki buff. Dobra, weźmiemy to, sprzedamy. Zrolujemy jeszcze raz. A, zagrajmy to. Zagrajmy to. Zagrajmy to. Pam, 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 pam. No i pięknie. Pięknie, chłopaku. Ach. Nie masz czylonia. Chłoptasiu. Chłoptasiu, czy ci nie żal?
Naprawdę dobrze ci idzie.
Pa, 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 pa. Nie. Chyba nie bardzo. Kurde, jakbym sobie teraz kupił takiego tego kicoskoczka. No daj mi kicoskoczka. Nie dasz mi. Tchórzysz, tak? A. Murloki. No dobra, no jak już dają te murloki, no to by wypadało je chyba wziąć, nie?
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Łopanie, ten to będzie imba. Chyba że przegram. To pytanie miało na celu poznać opinię. No niestety, no tak jak ci mówię, no moja opinia jest taka, że ja się tym nie przejmuję, nie zajmuję i nie wariuję, nie? Ja tam, wiesz, nie rozkminiam tego, bo to... Co to nie jest pizda, bo to fotomontaż, wiadomo. Bo to ma sens.
Ale... No ale nie u mnie niestety, nie? Ja nie jestem tam, wiesz, meta znawcą.
Serwowałem kiedyś napitek rycerzowi śmierci.
Proszę bardzo, co my tutaj mamy?
Od razu zamarzł w jego rękach.
Embiggen Druid. Najgorszy matchup. Murloc Paladin. No to boom, składasz Murloc Paladyna i yellow. Matchupy. Albo, nie wiem. Quest Resurrect Priesta, 42%. Proszę bardzo. Albo Mech Paladyna. Albo Pure Paladyna. Albo Holy Wrath Paladyna. Paladyn. Najlepszym wyborem na druidową metę. Z tego wynika. No panie Oksaronie, nie chcę pana martwić, ale chyba dostanie pan plombę. Za 13. O, i ziomek odpadł przed chwilą.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Dobra, to Maeksa sprzedamy, nie? Teraz chłopaki, patrzcie. Patrzcie, jak się top dekuje murloki. Bum! Takiego mamy, to go bierzemy. Takiego mamy, to go bierzemy. Się połączyli. Takiego też mamy, to też go bierzemy. Zrolujmy, zrolujmy. Zrolujmy. To jest połączone. Więc już nie chcemy kolejnego. O, proszę, jest kolejny, dobra. Czyli tak, gramy tego. To gramy. Sprzedajemy. Kupujemy. Gramy. Sprzedajemy. To zostaje na stole. Aha, chwilę, czyli tutaj jeszcze będzie. Czyli gramy to. Rolujemy. Gramy to. Andrzeju. Jak ci na imię? Jeszcze dorzucimy Maeksnę, bo możemy.
Zobaczymy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
No i chop chop. O nie! Co tu ty, ten, hydra. Nie, dobra. Zła hydra. Bardzo zła hydra. Dobra, panowie strzelaczowie, to chyba nam tu wiele nie robią, tak myślę. Jak nasze murloki mają po 60 życia, to To no, co mogę powiedzieć? No, mogę powiedzieć jedynie tyle, że zaśpiewałbym mu jakąś piosenkę, ale żadna mi do głowy nie przychodzi, więc tylko powiem GG well played. Jakiego programu używasz do grania w gry z Androida? BlueStacks. Papa, wygrałem.